Ostatnie słowa Jezusa na ziemi zapisane przez ewangelistę Mateusza. Czy to już koniec? Nie. To dopiero początek. Czy zatem możemy mówić o rozstaniu, czytając dzisiejszą Ewangelię? Gdybyśmy nie wierzyli, to tak, jesteśmy świadkami pożegnania. Lecz jeśli czytamy Ewangelię z wiarą, to czy słowa Jezusa „Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata” możemy uznać za pożegnanie? Jezusowa obietnica nie zmienia jednak faktu, że rodzi się w nas tak wiele wątpliwości. Od nich nie byli wolni nawet apostołowie. Niewyobrażalna bieda i głód, wojny, ból i cierpienie, wypadki i kataklizmy, samotność, choroba, ludzkie dramaty. Wszystko to próbuje w nas zasiać ziarno zniechęcenia i wątpliwości. Czy trwanie przy Bogu jeszcze ma jakikolwiek sens? To pytanie zadawali sobie apostołowie, gdy ujrzeli, że ich mistrz umiera. To pytanie zadawali sobie również więźniowie, którzy przeżyli Auschwitz. Gdzie wtedy był Bóg? Ksiądz Józef Tischner udzielił bardzo trafnej, a jednocześnie bardzo trudnej odpowiedzi. Bóg cierpiał razem z więźniami. On wyrzekł się każdej oznaki swojej wszechmocy. Stał się bezbronnym i bezradnym, tak jak człowiek. Bóg złożył swoje życie w ofierze za ludzkość, jak uczynił to na Golgocie. Jezus wcale nie odszedł. Jest z nami nadal. Choć cicho i niepozornie, jest obecny w swoim ciele i w swojej krwi. Jest obecny również w każdym opuszczonym człowieku, w każdym, kto potrzebuje naszej pomocy. I uczy nas nadal, jak mamy żyć. A czyni to przez każde słowo zapisane i zostawione nam w Ewangelii.
Taką właśnie, a nie inną formę obecności wśród nas wybrał Bóg. Czy trudna to obecność? Tak, ponieważ wymaga od nas nie tylko wiary, nadziei i miłości względem Boga, ale również konkretnego działania względem bliźniego, względem drugiego człowieka, w którym przecież żyje Bóg.